Ty jesteś niepoważna, czy co?
Nie no, co ty sobie myślisz, poważnie? To jest najgorszy wybór, jakiego mogłaś dokonać.
Nie no, co ty nie jesteś już za stara trochę na takie rzeczy? No pora pomyśleć trochę coś poważnie.
Nie będziesz chyba takich rzeczy w życiu robić.
No ty jesteś chyba popieprzona. On jest za stary dla ciebie.
Czy ty jesteś nienormalny?
O, on jest beznadziejny.
Nie słuchaj ich. Oboje jesteśmy niereformowalni, niemodyfikowalni, niefunkcjonalni, odrzuceni przez społeczeństwo. I to właśnie czyni nas podobnymi, najdroższy. Być może tak właśnie będzie. Zawsze będzie dzielił nas ten szklany ekran. Nigdy cię nie dotknę, nie pocałuję. <laughs> Pewnie nawet mi nie odpowiesz. Ale chcę, żebyś wiedział, że nie zamieniłabym cię na nic innego i wiesz, że jesteś dla mnie jedynym.
Haha, mamo, ten żul znowu korzysta z Internet Explorer.